Masz za sobą lata treningów? Współpracujesz z trenerami, pomagasz, asystujesz, a może prowadzisz zajęcia nieformalnie? Czas na kolejny krok. Zdobycie oficjalnych kwalifikacji instruktorskich. Na kursy instruktorskie kropka edu kropka p l uczysz się online, elastycznie, w swoim tempie, bez konieczności wyjazdów i utraty pracy czy treningów. Kursy tworzy Polska Akademia Instruktorów, zespół praktyków, metodyków i szkoleniowców z różnych dziedzin sportu i rekreacji. Zyskujesz dostęp do nowoczesnej platformy, gotowych materiałów, zadań praktycznych i opieki merytorycznej. Dowiesz się, jak prowadzić zajęcia, planować treningi, budować komunikację z grupą i odpowiedzialnie pełnić rolę instruktora. Kurs możesz realizować wtedy, gdy naprawdę masz czas i skupienie. Wieczorem, między treningami, w weekendy. Nie musisz rezygnować z tego, co robisz na co dzień. Uczysz się tam, gdzie jest. W ofercie kursy instruktora pływania, jazdy konnej, piłki nożnej, sportów walki, trenerów wyższych klas i wiele więcej. Wszystko, czego potrzebujesz. Jeśli jesteś zaangażowany, masz doświadczenie i chcesz działać profesjonalnie, ten kurs jest dla Ciebie. Polska Akademia Instruktorów. Rozwijamy pasję, budujemy kompetencje. Sprawdź szczegóły na kursy instruktorskie kropka edu kropka p l.